Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z poradników do Assetto Corsa Competizione. Dzisiaj będę chciał wam przybliżyć rozwiązania problemów z setupem. Ogółem takie, że jeżeli macie jakiś problem z samochodem, jak się zachowuje w nie sposób taki, jaki chcecie, co możecie zrobić, żeby to naprawić. Zacznę od hamulców, bo to jest taki ważny podpunkt, który bardzo mocno wpływa na po prostu samo odczucia z jazdy, wjeżdżanie w zakręt, dive'owanie i tak dalej, ale mniejsza o to. To nie jest takie o. Więc dobra, pierwszą rzeczą, jeżeli macie problemy ze stabilnością samochodu na hamowaniu, czyli na przykład dupą wam rzuca, kiedy wciskacie hamulec i odpuszczacie nagle tam wjeżdżając w zakręt, to zmieniacie sobie brake bias na przód. Jeżeli to nie pomoże, załóżmy już będziecie zwiększać tak w opór, czyli na przykład wcześniej wam się jakoś dobrze jechało na 56, już zmienicie na jakieś 62 nawet czy coś, to w zależności od samochodu różne wartości są. To musicie, jeżeli zmienicie i nic to wam nie da, to utwardźcie przedni wheel rate, to może wam pomóc na pewno. Damperów bym nie ruszał, dampery bym ustawiał zawsze jak chymo, ale to o damperach dzisiaj nie będę raczej wspominać, bo to raczej o takim mechanical gripu chcę, aero czy innych. Ale dobra, dalej. Jeżeli też zwiększacie wheel rate i macie dalej problem, możecie zmniejszyć bump stop range, ale oczywiście wtedy będziecie tracić trochę na skręcaniu. Jeżeli macie problem z blokowaniem się kół, zwiększajcie sobie ABS. Jeżeli na przykład blokują wam się tylko tylnie koła, a już macie załóżmy zwiększony ABS, to możecie dać bardziej hamulec na przód, to powinno zniwelować, a jeżeli przednie koła wam się blokują, możecie dać na tył, ale jeżeli wam się blokują 4, no to tylko ABS może być waszym rozwiązaniem. Więc dobra, jeżeli macie problemy z tym, że jak wjeżdżacie w zakręt, nie możecie shamować, bo na przykład przód wam za bardzo wyrzuca do zewnątrz, czyli jest przód podsterowny na hamowaniach, to zmieniajcie sobie sprężyny raczej bardziej, znaczy brake bias bardziej na tył i sprężyny miększe, jeżeli macie problem z tym. Jeżeli nie macie jakiegoś większego, no to tyle wystarcza. No a jeżeli byście mieli, no to możecie jeszcze ewentualnie przednim rollbarem się poprawić, ale to pobawić, tylko że to może wam też na inne aspekty wpłynąć bardziej, czyli też responsywność skręcania, czy samą stabilność jazdy. Kolejną rzeczą jest problem, kiedy na przykład podczas hamowania, to się rzadko zdarza, głównie chyba w Jaguarze tylko mi się zdarzało, że na hamowaniach przód uderza o asfalt albo w ogóle coś wali na hamowaniach. Zwiększajcie sobie wheel rate. Bardzo to pomaga.
Zwiększacie sobie te sprężyny z przodu, ewentualnie jeżeli to nic nie da, to możecie podnieść przód samochodu. Tylko że jak wiadomo, podniesiecie przód samochodu, to równie mocno musicie podnieść tył. Oczywiście to się nie skaluje 1 do 1 w milimetrach, tylko jak tutaj 4 mm, to tutaj będzie 5 mm, żeby zachować ten sam balans. Kolejną rzeczą, jaką możecie zrobić w setupie, to już odnośnie bardziej skręcania w zakręt. Jak wjeżdżacie w zakręt. Jeżeli macie problemy z podsterownością, możecie zmienić przedni rollbar. Jak już wcześniej też wspominałem, on może wpływać i na hamowanie, i na samą responsywność samochodu, czyli jeżeli macie podsterowne auto, zmniejszacie sobie z przodu rollbar. Oczywiście nie dawajcie sobie do zera, dajcie sobie do połowy czy coś, żeby zero było waszą ostatecznością, że już jak auto bardziej nie chce skręcić. Robicie to. Jeżeli na przykład auto wam nie chce skręcać, a macie załóżmy inny toe, czyli na przykład, nie wiem, macie ze dwie dyszki na minusie, czy mniej może nawet, to sobie go zwiększcie, czyli zróbcie bardziej rozbieżny samochód. To może wam pomóc też ze skręcaniem. Przeważnie raczej w samochodach GT3 z przodu to udaje się na maksa, a z tyłu na zero, więc ja bym raczej się tego trzymał i innymi ustawieniami się bawił. Możecie też zrobić w ten sposób, że możecie kasterem się pobawić. To wpływa wam bardzo na stabilność samochodu, ponieważ jakby to jest pochylenie przedniego amortyzatora, całej kolumny czy coś, do przodu. Na przykład większy procent da wam stabilność, a mniejszy da wam skręcanie. I to też bym ruszał raczej w ostateczności, ale myślę, że warto o tym wspomnieć. Jeżeli wykonujecie zakręt na gazie i jest auto podsterowne, polecam zwiększyć z tyłu anti-roll bar. To może wam na pewno pomóc w skręcaniu, ponieważ często auto jest podsterowne, jak wciśniecie gaz, a zwiększając po prostu wam to nadaje trochę więcej rotacji, ale zmniejsza przyczepność potencjalną. Równie dobrze możecie z tyłu wheel rate zwiększyć, tylko pamiętajcie, żeby dawać te same wartości z dwóch stron, bądź z przodu bump stop range sobie zwiększacie. Oczywiście w zależności od auta to mogą być inne wartości. Jeżeli macie dalej problemy, ale już tylko w szybkich zakrętach, a na przykład w wolnych jest nawet za mocno, to w przypadku szybkich zakrętów, jak macie dalej podsterowność, możecie sobie zwiększać tył dalej, bądź zmniejszać wing. Czyli na przykład jeżeli nie chcecie już podnosić za bardzo dupy, ale byście chcieli zyskać trochę na czasie, na przykład macie ride height z tyłu 70, a wing 12, jeżeli sobie zmniejszycie na przykład, nie wiem, o 3, tam zmniejszcie sobie o tam jakąś wartość, co nie, tak żeby mniej więcej blisko trzymało się tych wartości, jakie są tutaj na dole. To jest teoretycznie dużo osób mówi, że to nic nie daje, w praktyce daje to wam odzwierciedlenie, jaki jest balans aero, czyli na przykład mając 55 z tyłu i wing 9, mam to samo, co jak miałem 70 z tyłu i wing 12, czy jakoś tak. Więc ja polecam, jeżeli chcecie, żeby auto lepiej się zachowywało, to procent musi być większy. Jeżeli chcecie, żeby mocniej skręcało, jeżeli chcecie, żeby słabiej, procent musi być mniejszy z reguły. Czyli wtedy wiecie po prostu, co regulować, bo jeżeli na przykład podniesiecie przód, to procent wam idzie w dół, przez co auto mniej skręca. Oczywiście to może być wartość na minusie bądź na plusie, ale ogółem jest ta sama zasada. Kolejną rzeczą, jak macie problemy z nadsterownością, czy dalej z podsterownością, tylko że już nie na gazie, tylko już jak jesteście w zakręcie, zmniejszajcie sobie preload diff. Raczej w większości autach ustawia się minimalny, a w jakimś Porsche jest na przykład 250, 200 coś. Większa wartość da wam stabilność na odpuszczonym gazie, jak jedziecie w zakręt, a mniejsza da wam więcej rotacji, jak odpuścicie gaz. Ale oczywiście macie mniejszą stabilność wtedy samochodu całego. Kolejną rzeczą jest na przykład problemy z nadsterem. Też nie były problemy z podsterem, teraz są problemy z nadsterem. Czyli jeżeli wam auto za bardzo zarzuca, załóżmy wjeżdżając w zakręt, możecie sobie zwiększyć z przodu wheel rate bądź zmniejszyć bump stop range. Przeważnie nie polecam ruszać tylniego bump stop range'a, jeżeli macie już fajnie ustawionego, czy na przykład, nie wiem, dacie sobie na maksa, jak to esportowe setupy mają na przykład, czy wy nieważne, jak sobie ustawicie, to polecam raczej bawić się przodem, bo z tyłu jeszcze przy okazji zmniejszacie responsywność auta, jest bardziej ociężałe. Nie, jest łajbą, nie jest ociężałe, jest łajbą wtedy, jak zwiększacie bump stop range, więc polecam raczej zmniejszać z przodu, jeżeli macie zbyt nadsterowne auto. Bądź zwiększyć anti-roll bar, jeżeli macie na przykład nie do końca go tutaj ustawionego, to go zwiększyć na maksa. Możecie również zmniejszyć z tyłu anti-roll bar, im mniejsza wartość, tym więcej przyczepności na wyjściu z zakrętu. Ale wiadomo, musicie to sobie ustawić, nie dawać 0, nie dawać maksa, a raczej oscylować pomiędzy, tak żeby nie wchodzić w skrajne wartości. Jeżeli macie nadsterowne auto na odpuszczonym gazie, no to jak już mówiłem w tamtym przypadku, zwiększcie sobie preload diffa, to może wam pomóc.
Z elektroniki tutaj wam nic nie da, z tires, no to tak samo, jeżeli casterów nie macie na maksa, auto jest zbyt nadsterowne, zwiększcie caster na maksa, będzie dużo łatwiej wam opanować samochód. Bądź zwiększyć wing z tyłu i obniżyć tył. To jest bardzo duży impact na jazdę. Ewentualnie możecie jeszcze sobie zmiękczyć sprężyny z tyłu, jeżeli na przykład nie daliście, bo na przykład podwyższyliście, żeby wam auto mocniej skręcało. Kolejną rzeczą, z jakimi problemami możecie w ogóle się spotkać, to jest na przykład przegrzewanie się opon, bądź za duże PSI, bo na przykład zmiana jest temperatur czy coś. Temperatury opon zmienia się brake ductami. Może to się nazwać, nie pamiętam, przewody hamulcowe to jest po polsku. Po angielsku to są brake ductsy. Mniejsze wartości macie bardziej zamknięte te przewody i mniej powietrza trafia, czyli możecie zyskać na prędkości, ale za to będzie wam się wszystko grzało dużo, dużo mocniej. Ogółem nie polecam schodzić poniżej wartości 2. Większe wartości dają wam więcej powietrza, czyli wszystko jest chłonniejsze, czyli na przykład w warunkach 21 na 28 jesteście w stanie jechać na 2,2, ale na co niektórych tylko torach, bo nie na wszystkich. Oczywiście to zależy od toru, ale jeżeli na przykład macie za wysokie temperatury, czy nawet hamulce wam się grzeją, to po prostu zwiększcie sobie o 1 albo i więcej. Jednocześnie ze zmianą brake ductów, czyli zmniejszeniem temperatury powietrza, temperatury hamulców, czy tam opon, zmniejsza się ciśnienie, jeżeli zmniejszycie. Czyli jeżeli na przykład zwiększycie brake ducki, a załóżmy są te same warunki, w których przed chwilą jeździliście, to przeważnie musicie sobie zwiększać też ciśnienia, więc musicie z tym się liczyć. Też większe ciśnienia teoretycznie wpływają na zwiększenie temperatury opon, ale i tak idealnym ciśnieniem opon jest 27 PSI, a idealny zakres temperatury opon jest pomiędzy 85 stopni Celsjusza a 95 stopni Celsjusza. Więc to są takie rzeczy, które możecie zrobić. Ale w przypadku, kiedy na przykład wam się opony nie dogrzewają, a nawet macie te brake ducki 2.2, warunki załóżmy macie 14 na 18 i to jest jakaś Monza czy cokolwiek innego. Są tory, na których możecie dać z tyłu w co niektórych samochodach, na przykład w jakimś BMW, Bentleyu czy McLarenie nawet z tyłu dać brake ducki 1, ale to są naprawdę poszczególne przypadki i naprawdę ciężko takie warunki często na serwerach. Nawet nie wiem, czy w 14 na 18 się da, wiem, że w 12 na 12 się da, bo jechałem Monce, tylko że w GT4 i tam miałem ustawione 1.2.
Czyli jeden z tyłu, dwa z przodu. Z przodu raczej nie ma szans, żebyście jedynek ustawili, więc omijajcie to. Czyli jak zmniejszycie te przewody hamulcowe, musicie zmniejszyć ciśnienie w oponach. O tym musicie pamiętać. Możecie też napotkać się z pewnym problemem, czyli odstajecie na prostych, często na jakichś torach. Czyli na przykład macie Imolę, macie na przykład Belgię, macie Bathurst, czyli mod panoramy, bo co niektórzy mogą nie wiedzieć, czy jakikolwiek inny tor. Jeżeli na przykład bardzo tracicie na prostych, możecie zmniejszyć wing, tak jak już wcześniej mówiłem, odnośnie problemów ze skręcaniem. Zyskacie wtedy na skręcaniu. Oczywiście może być auto mniej stabilne, ale żeby to zrekompensować, no to obniżacie ten tył do wartości takich, jeżeli na przykład wam pasuje, że auto jeździ na przykład, nie wiem, 68, 12 i ma 1,5, no to obniżacie, nie wiem, załóżmy te 3 na początku i ustawiacie tak, żeby mieć te, może nie tyle co 1,5, ponieważ to często różni się od każdego auta, ale załóżmy możecie dać 60 mm z tyłu i zmniejszyć wing o 3. Wiem, że w Ferrari rzadko kiedy się schodzi poniżej 4. Piątka to jest takie wyścigowe, ale w każdym aucie jest trochę inaczej. W McLarenie nawet do minimalnych wartości się schodzi. Czyli no, jeżeli macie problem z prędkością, to zmniejszcie sobie wing i obniżcie tył, a jeżeli macie za dużą prędkość i w sumie byście chcieli, żeby auto było bardziej przyczepne, mniej opony się zżerały, bo na przykład jedziecie dłuższe stinty, no to zwiększcie raczej wing i podwyższcie sobie tył. Może wam to pomóc na pewno i też mając większy wing i wyżej tył, ogółem auto i tak wam mocniej skręci niż jak obniżycie wing po prostu i tył obniżycie. Nie bez powodu ładuje się duży docisk z tyłu w tych samochodach i podwyższa tył. Takimi innymi tipami, jakie mogę wam dać, akurat to jest przykład Imoli, tylko że nie mam zamiaru wyjeżdżać na tor i wam tego pokazywać, ale mogę wam na przykład powiedzieć z mojego doświadczenia. Czyli macie na przykład tutaj takie kerby, załóżmy w pierwszym sektorze macie też szykany, czy w trzecim sektorze macie też szykanę. Wam pokazuję, w którym miejscu na mapie, żebyście wiedzieli. To muszę kliknąć drive i nie wiem, co zrobić. O. Macie mapę toru, czyli na przykład macie tutaj dużo kerbów, przez które trzeba ciąć, tutaj macie jakieś kerby, przez które trzeba ciąć i tutaj macie kerb, przez który trzeba ciąć. Mam nadzieję, że wszystko widać. Często wystarczy podwyższyć tył i przód samochodu. Jeżeli wam się już dobrze prowadzi auto, oczywiście tracicie wtedy na prędkości maksymalnej i lekko przyspieszeniu, ale to jest minimalnie. Może kilometr na godzinę stracicie.
Ale wam to gwarantuję, że możecie przejechać po tych kerbach. I na przykład, nie wiem, jedziecie sobie wing 5, 50 na 50 i czujecie, że nie możecie przejechać przez kerby. No to na przykład sobie zwiększacie przód, tył na 60, wing 5 dalej. Macie ten sam balans co wcześniej, bo załóżmy, jeżeli macie z przodu i z tyłu te same wartości i chcecie podwyższyć po prostu, no to raczej podnosicie jednolicie. Jeżeli na przykład tył macie wyżej od przodu, a chcecie przód podwyższyć, to jeżeli podwyższycie sobie o 5 z przodu, to z tyłu, no załóżmy tutaj będzie, wiecie, bo tutaj 10% z tego, to 10% z tego, no to tutaj o 6 mm musicie podnieść, żeby zachować te same proporcje. Wtedy wam auto będzie się tak samo zachowywało, a je podniesiecie i nie powinniście mieć raczej problemów. I to jest kolejna rzecz, którą wam mogę powiedzieć. Jeżeli macie jakieś większe problemy, albo nie wymieniłem ich tutaj w tym filmie, w tym materiale, to dajcie znać w komentarzach, ja spróbuję się ustosunkować, raczej w nich odpowiem, niż raczej nagram kolejny film, chyba że za dużo się ich nazbiera, za bardzo dużo. Ale w przyszłości najbliższej planuję po prostu zrobić porównanie setupów. Już wcześniej o nich wspominałem, ale niestety trochę nie miałem czasu, plus jeszcze chcę dobrać tak samochody, żebyście mieli najlepsze porównanie, czyli po prostu trzy jakieś tory, na których po prostu jestem dobry w danym samochodzie i wtedy setupy porównać. Więc dobra, to by było wszystko. Dzięki za oglądanie. Wbijajcie na streamy i dawajcie komentarze, czy było spoko, czy i w ogóle swoje pomysły. Więc no, trzymajcie się cieplutko. Na razie.